Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z nami adwokat Luiza Słychan. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry.
Będziemy mówili o słynnym procesie Rafała B., który zostawił swoje dziecko nad rzeką, a mały Kacperek utonął. Pani Luizo, fala hejtu ogromna w internecie na wyrok. Pytanie takie. Niektórzy postrzegają Panią jako adwokata diabła. Jakie były Pani pierwsze wrażenia, kiedy dowiedziała się Pani, czy podjęła decyzję, że będzie bronić ojca Kacperka?
Trudno jest mi tutaj w ogóle się zgodzić z określeniem adwokat diabła, ponieważ ja mam wrażenie, że troszeczkę społeczeństwo nie do końca wie, jaką rolę pełni adwokat w procesie karnym. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o prowadzenie obrony w takiej sprawie. Adwokat nie jest od tego, żeby osądzać czyny klienta. My mamy czuwać nad tym, aby proces był rzetelny, aby wszelkie uprawnienia oskarżonego zostały zachowane. My tutaj dbamy o to, żeby przedstawić jak najkorzystniejszą wersję dla klienta, natomiast wersję tę weryfikuje sąd. Nie mogę się zgodzić tutaj z mianem adwokata diabła. Ja nie oceniam klienta i nie oceniam tego, jaki został popełniony czyn. Więc
Pani Luizo, jednak pomimo wszystko komentarz, że tylko dwa lata dla naszego sprawcy, to jest za mało. A jak, a jest to Pani sukces?
tak, twierd- tak twierdzą, tak.
<laughs>
Tak twierdzą, tak twierdzą ludzie, które, którzy komentują wszelkie wpisy pojawiające się w internecie. Natomiast niestety ja ubolewam, bo proces był jawny i oczywiście na sali sądowej można było uczestniczyć. Najczęściej te komentarze pojawiają się przez osoby, które nie uczestniczyły w procesie, nie mają wiedzy co do tego, jaki materiał został zgromadzony. Ja nie uważam, że to jest kara nadmiernie wysoka przy tym materiale dowodowym, który został zgromadzony. Z tego, co wyczytałam w komentarzach, jest również fala hejtu pojawiająca się pod kątem tego, że proces został określony mianem przewlekłego, że toczył się bardzo długo. Natomiast
No właśnie, Pani Luizo, półtora roku de facto to trwało.
mhm, powiem tak, nikt nie bierze pod uwagę tego, jaki był skomplikowany ten proces, jak wielu świadków zostało przesłuchanych, ile terminów zostało na to przeznaczonych. Ja osobiście uważam, że sąd, który rozpoznawał tę sprawę, prowadził ją bardzo szybko, bardzo sprawnie to postępowanie się potoczyło. Ja nie ukrywam też tego, że to, jak długo trwał proces, było związane z tym, jak była prowadzona obrona, ponieważ my w tym postępowaniu, w toku całego postępowania przeprowadziliśmy aż trzy uzupełniające opinie biegłych. I do tego wszystkiego na początku była pandemia.
To może powiedzmy, Pani Luizo, mhm.
Ja przypominam, jak bardzo zawieszona była działalność nie tylko sądów, ale wszystkich instytucji.
Ja bym chciała powiedzieć, jakby dokładnie wyjaśnić naszym widzom, na czym oparła się obrona. Pani mówi o trzech rzeczach, które musiała pani uzupełniać? Tak dla laika, żeby pani to powiedziała.
Była opinia uzupełniająca, jedna, która była dla nas, jeśli chodzi o obronę, najmniej istotna, czyli opinia dotycząca małoletniego Kacpra. I tutaj pojawiła się opinia w zakresie tego, jakie było stężenie metamfetaminy w jego organizmie. Oczywiście biegli stwierdzili to stężenie, nikt tego nie kwestionował. To biegli stwierdzili niejednoznacznie, bo też nie, nie szło tutaj przyjąć i nie wyrazili jednoznacznej opinii pod kątem tego, że małoletni mógł znajdować się w stanie, który powodował zaburzenia jego percepcji. Natomiast kluczowe dla nas były opinie biegłego z zakresu toksykologii. Tutaj chodziło o oskarżonego, o mojego klienta. I tu pojawiły się dwie opinie. Pierwsza pojawiła się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast druga pojawiła się w czerwcu, końcem czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc naprawdę bardzo szybko po zapoznaniu się z tą opinią. Mamy początek września, był termin rozprawy, na której został wydany wyrok, więc sąd tutaj bardzo sprawnie działał.
Pani Luizo, miała pani też poważnego przeciwnika. Prokuratura doskonale przygotowała się również do tego procesu, a w procesie uczestniczyła mama Kacperka, która była posiłkowym tutaj oskarżycielem. I proszę mi powiedzieć, jak pani dowiedziała się, że matka Kacperka będzie siedziała naprzeciwko pani, czy to jakoś na panią wpłynęło?
Eee... Wie pani co, powiem tak, obrońca nie może sobie pozwolić na to, żeby kierować się swoimi własnymi emocjami, więc ja prowadząc obronę klienta, czy to w takiej sprawie, czy to też kancelaria prowadzi obrony w sprawach zdecydowanie większego kalibru, nie może sobie pozwolić na to, żeby kierować się swoimi własnymi emocjami. Więc ja tutaj się skupiłam przede wszystkim na prowadzeniu obrony w możliwie najlepszy dla siebie sposób, naj, możliwie naj, mm, najlepszy sposób dla klienta, bo może źle tutaj się wyraziłam i kompletnie nie kierowałam się w tej sprawie emocjami. Ja skupiłam się na aspektach prawnych, na zadbaniu o to, aby mój klient miał rzetelny proces, aby zadbać o to, żeby jego uprawnienia były w pełni respektowane. Także ja tutaj kompletnie nie pochylałam się nad kwestią związaną z emocjami. Nie mógł, obrońca w sprawach karnych nie może sobie na to pozwolić.
To może, to może, mhm. To może tak, bo prokuratura prze-, pokazała nam osobę, która ma historię okropną, bo i y, przemoc w rodzinie, i osobę pijącą, no po prostu wziął nieodpowiedzialny człowiek pod wpływem środków odurzających dziecko ze sobą, jeszcze do tego wszystkiego spowodował, że to dziecko prawdopodobnie tych narkotyków się najadło i utonęło, a on zajmował się tylko i wyłącznie kolegą. Taki obraz budował, budowała prokuratura. Ja bym chciała pokazać, jaki obraz starała się zbudować pani i tutaj bym pokazała, kogo pani broniła.
Przede wszystkim broniłam człowieka. Człowieka, który był ojcem, które, dla którego to dziecko, bo tych dzieci jest więcej, dla którego to dziecko było oczkiem w głowie. Człowieka, który będzie nosił brzemię całej tej sytuacji do końca swojego życia. I tutaj żadna kara nie jest karą adekwatną, bo on swoją karę będzie odbywał do ostatnich chwil swojego życia. Jego na tym terminie rozprawy, w którym, na którym głoszone były mowy końcowe, nie było. Nie było go dlatego, ponieważ jego stan emocjonalny nie był stanem, który po prostu wiązałby się z tym, że on podołał temu procesowi.
Obejrzyjmy w takim razie pana Rafała, kiedy udało nam się jakby z nim przez sek- kilka sekund porozmawiać.
Jak pan przeżywa dzisiejsze tutaj spotkanie i z partnerką, no i rozprawę?
Strasznie ciężko.
Dlaczego jest to takie ciężkie, panie Rafale?
Mam żal do siebie za to, co się stało. Bo kochałem, kochałem go nad życie.
Wiem, że był pan bardzo związany z synkiem po operacji.
Tak.
Je, trudno jest dzisiaj wytrzymać.
Bardzo.
Dziękuję, dziękuję ślicznie. Dziękuję za to bardzo.
Pani Luizo, to wstrząsnęło internetem, ale nie do końca chciano się z tym zgodzić i pani takiej osoby właśnie broniła. Jak zareagował Rafał, kiedy dowiedział się o wyroku?
Ciężko, ciężko zareagował. Nadal czekam na ostateczną decyzję, czy będzie chciał apelować. Natomiast to był proces bardzo trudny.
Czy coś mówił? Czy przekazywał coś pani? Czy, czy usłyszała pani coś od niego takiego? Bo wiem, że mówi mało.
To był proces dla niego bardzo trudny. Co ja usłyszałam? Usłyszałam szlochanie. Ten człowiek po dzień dzisiejszy nie jest w stanie sobie wybaczyć tego, co się stało, bo bez względu jaki zapadł wyrok, on stracił syna. I z materiału dowodowego, nawet z zeznań oskarżycielki posiłkowej, ja bym chciała tutaj, proces jest jawny, więc ja tutaj niczego nie, nie zdradzę, żadnej tajemnicy adwokackiej, że w momencie, w którym oni pojawili się na cmentarzu po opuszczeniu przez niego zakładu karnego, ludzie wokół grobu, którzy byli obecni, zaczęli sami płakać, ponieważ on tak szlochał nad grobem syna. Stała się straszna tragedia i temu nie idzie zaprzeczyć. Tragedia dla matki, która straciła syna, i tragedia dla ojca, który stracił ukochane dziecko. I nie rozumiem fali hejtu, która się pojawia pod tym kątem, bo wszyscy są chętni do tego, żeby oceniać tego człowieka. Natomiast nikt już nie jest taki chętny, żeby oceniać wszystkich dookoła siebie, w swoim bliskim otoczeniu, wszystkich, których widują, bo przecież nie ma bliższego przykładu jak okoliczności rodzinne.
Ile jest małżeństw, które w obecności dzieci, wesel, piją alkohol, czy to są drinki, czy to są festyny, w trakcie których małżeństwa, mając w swojej opiece małoletnie dzieci, spożywają piwo, drinki, ale każdy bardzo chętnie wysnuwa osąd, nie znając materiału dowodowego. I rzucanie oskarżeniami w komentarzach, że to jest za mały wyrok, że sąd jest sprzedajny, że trzeba zmienić władzę, to naprawdę, proszę Państwa, wyrok był jawny i dlaczego nikogo na sali nie było, jeżeli wszyscy są tacy chętni, żeby ferować wyroki w komentarzach. Proces był jawny i drzwi były otwarte dla każdego.
Pani Dla każdego. Pani Luizo, to jeszcze chciałam powiedzieć, że pani jednak przekonała Wysoki Sąd do tego, aby spojrzał na pana Rafała jak na człowieka. Ja poproszę teraz jakby fragment tego, co w wyjaśnieniu tego wyroku, bo to też pewnie naszym internautom da do myślenia, powiedział sędzia.
Kiedy żonie umiera mąż albo mężowi żona, wtedy w języku polskim mówimy, że ktoś owdowiał. Kiedy dziecku umierają rodzice, wtedy mówimy, że ktoś kogoś osierocił. Ale w języku polskim i chyba w żadnym języku na świecie nie ma słowa, które by oddało ogrom bólu i cierpienia, jaki spotyka rodziców w momencie, kiedy umiera im trzy i półletni syn. Umiera tylko dlatego, że ojciec Rafał, no, sąd musi użyć kolokwializmu, spuścił go na przysłowiowe kilka minut z oka. Zdaniem sądu już samo życie ukarało oskarżonego za to zdarzenie z dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku najsurowiej i najboleśniej. I to zdaniem sądu karą o wiele surowszą niż chociażby kara dożywocia. Do końca swoich dni będzie żył z myślą, iż w wyniku jego zaniedbania już nigdy nie pobawi się, nie porozmawia ze swoim synkiem Kacperkiem. Nigdy już go nie przytuli, nigdy już go nigdzie nie zabierze, nie będzie mógł się cieszyć jego radościami, postępami w nauce, ani też już nigdy nie będzie mógł otrzeć łzy, kiedy spotkają go jakieś trudności.
Pani Luizo, często się zdarza, że Wysoki Sąd w podsumowaniu wyroku mówi słowami adwokatki, obroń, o, obrończyni, <laughs> bo tak właśnie tutaj było w tym wypadku.
Nieczęsto się zdarza, bo to był też dość specyficzny proces. Nieczęsto zdarzają się tutaj, przynajmniej w naszych okolicznych sądach, procesy, w których nie żyje dziecko. Więc powiem szczerze, że dla nas, ja mogę tutaj powiedzieć za siebie jako za obronę, ta sprawa zakończyła się bardzo dużym sukcesem i ja nie przewiduję tutaj apelacji. Ale ja też nie widziałam możliwości tego, żeby w tej sprawie, przy tych konkretnych okolicznościach, bo ja cały czas powtarzam, każda sprawa jest inna, każda sprawa ma inne okoliczności i my nie możemy generalizować tutaj.
W tej sprawie nie widziałam możliwości, aby zapadł inny wyrok, jeśli chodzi o wyeliminowanie tych konkretnych aspektów z danych czynów, ponieważ tu naprawdę doszło do tragedii. Tu, tu, to nie jest tak, że ten ojciec był sobie, bo to było tak przedstawiane przez opinię publiczną i, i, i to się tak pojawiało.
Tak, my tak.
Naćpany ojciec miał pod opieką dziecko, które się naćpało w konsekwencji.
I podkreślmy to, pani Luizo, to, to był tutaj pani praca, że sąd uniewinnił Rafała od tego zarzutu.
A to nie tak. To znaczy może nie tyle, co uniewinnił go zarzut z artykułu sto sześćdziesiąt paragraf jeden i dwa kodeksu postępu, kodeksu karnego pozostał, tak? Czyli tutaj jest ta, on, on spuścił to dziecko na kilka minut z oczu. Natomiast wyeliminował, wy, wy, wyeliminowany został aspekt tego, że pozostawił on w miejscu dostępnym dla małoletniego substancję psychoaktywną w postaci metamfetaminy oraz że w trakcie opieki nad dzieckiem znajdował się w stanie pod wpływem środka działającego podobnie do alkoholu w postaci amfetaminy i metamfetaminy.
To właśnie tak o tym mówiłam. Ja dziękuję za ten proces i dziękuję za to wyjaśnienie dlaczego kara i mam nadzieję, że jeszcze się nieraz zobaczymy w naszym studio. Dziękuję Państwu i bardzo dziękuję pani adwokat. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.